Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z gry Counter-Strike Global Offensive. Gramy dzisiaj paralizatorem na mapie Blacksite, więc zobaczymy, jak nam na niej pójdzie. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i lecimy, ludzie. Za 7 sekund startuje nasz meczyk. No i postaramy się tutaj wyklikać, nie? Tych paru przeciwników. No 18 graczy mamy tutaj, 18 graczy. Ze 4 fragi jak zdobędę i wygram meczyk. No wydaje mi się, że to będzie dobry wynik, nie? Dobra, lecimy tutaj, nie widzę żadnej czerwonej skrzynki, ale widzę torbę z pitosem. Zbieramy sobie pieniążki. Dobra, torba jedna ogarnięta, giwery jakieś mamy, teka mamy, umpa mamy. Dobra, tutaj widzę skrzynię na tym radarku. Gdzieś z tej strony na tym radarku mamy skrzynię, panie Darku. Więc podchodzimy ją, zawijamy, pewnie tam na górze jest. Dokładnie, więc pyk, paralizator, bierzemy nowe, nowa, no średnio tą broń lubię. Ale lepsze to niż nic, nie? Więc jedna broń ogarnięta, tam jest kolejna giwera jakaś, to z tej nowej będziemy sobie mogli to otworzyć. Tu jest czysto. Pyk. MP7. O, fajna broń, lepsza od nowej jak dla mnie. Otwieramy tutaj to.
Proceed to safety. The first wave of missiles are incoming.
Dobra, trzeba być bezpiecznym. Na Famasa mnie nie stać, ale stać mnie na pancerz plus hełm i sobie to zawinę. Niech to szybko do mnie przylatuje. Tam mamy dwóch gości, to jest na blisko gość, patrzcie. Wariacik zmontowany, ale strzela do mnie inny gość. Tego ja te rzeczy od niego wszystko szybko podnoszę. I stąd się zawijam. Mi brakuje czegoś takiego jak amunicja, nie? Pyk, bierzemy to jeszcze. Paralizatorek użyty. Dobra, i umpa zamawiam. Ja tutaj nic nie zrobię, nic nie zrobię, bo nie mam broni. Nie mam broni, ludzie. Leci za mną dwóch wariatów. Dobra, fałka, uciekamy na speedzie. Bierzemy sobie boostera, może ten ziomek ode mnie coś zrobi. Kawałek do drona jeszcze mamy. Nie gadaj, że tu kolejny gość leci. Ja kogoś na blisko słyszę. Dawaj gość tego umpa. Dobra, ładujemy go. Amunicji jakoś dużo nie mam. Powinno starczyć. Dobra, jest jeden zmontowany. Dawaj tą nowę na chwilę. Gdzie jest twój kolega?
Bo przydałby mi się tutaj. Amunicja 1000 kosztuje. Gdybym ja miał na tym amunicji trochę, nie? <clears throat> Na tym umpie to bym mógł pograć. Ale dobra. Musimy chwilę poczekać. O, tam jest gość. Come on. Man is here. Two players. Jeden złożony. Pomóż, kolego! Dobra, z dwóch złożonych, elegancko. Pitosik zbieramy. I zastrzyk jeden, pyk. Zastrzyk drugi, pyk. Z tego gościa sobie podniosę. Życie odnawiamy. No i teraz mamy troszkę kasy, nie mamy jeszcze. Na tej nowej było więcej amunicji, to biorę ją oczywiście. Tam jest skrzyneczka na dole z bronią, podchodzimy. Powiem wam szczerze, że w tego Counter-Strike'a bardzo, bardzo przyjemnie się gra, jeżeli chodzi o ten tryb Battle Royale. Bierzemy tutaj śrubokręt. MP7 to zabiorę. Ale przydałoby mi się amunicję uzupełnić, nie? Tutaj mamy wszystko przelucone. Tylko, zanim amunicję uzupełnię, to też muszę Kewika zamówić. Kewik do nas zaraz przyjdzie, bo gra bez Kewa tutaj to jest, ludzie, naprawdę nic nie warta, nie? Bo możemy szybko fikoła wykręcić. O, tam będzie amunicja, tylko ja to mołotowem mogę wysadzić, może nie mołotowem, ale dobra, pistoletem wysadziłem. Ammo uzupełniam. Troszeczkę tylko HP straciłem, więc spoko. No serio, ta skrzynka wylądowała na tym dachu? I z tego dachu nie da się jej zgarnąć? No to właśnie, ludzie, zwastowałem sobie 400 golda, 500 golda.
New weapons are being introduced into the experiment.
To to wydupczyło tak.
Supply drops incoming.
Mamy kolejne działko w środku.
6 enemies remaining.
Montujemy to. Amunicję uzupełniam do maksa. Dobra, ammo mamy, to możemy sobie uderzyć w to. Tutaj mamy kolejną broń na górze, to sobie podejdę. No muszę kolejnego kewa kupić, dlatego że tamten kewik mi się zawiesił w miejscu niemożliwym. Pozostało jeszcze 6 wrogów. No jest dobrze, ludzie, ta gra wygląda na wygraną. Ta gra wygląda na wygraną, tylko musimy grać naprawdę z głową. Tam jest sejfik, ten sejfik sobie podniesiemy.
Dobra, dawaj kewa. I tutaj mamy pitosik, nie? Jak pitosik ogarniemy, ten gość ma skauta w ogóle, nie? To szybko odblokował. Ładunki na ten sejfik otwieramy. Bank. Uciekamy stąd, bo to naprawdę mocno bije. Więc od tego trzeba uciekać, bo tam C4 jest. Teraz na mapie pokazuję, jakie jest pole rażenia, to jest też fajna opcja. Kiedyś tego, moi drodzy, nie było. Kiedyś tego nie było. Kewik się zrespił, patrzcie, nowy Kewik. Gościu, weź mi stąd pal gumę. Jeden wysadzony, podjeżdżam drugiego. Dobra, dwóch wysadzonych, jak się sadzili do mnie. Ty, ale ta broń, którą mam aktualnie, jest całkiem spoko. Dobra, wszystko wzięte, kewiki tam są. Hilki mi się pokończyły, więc sobie takiego hilka zamówię za tysiaczka. Tam sejfik sobie otworzę. Ej, mamy już 3, 6 fragów, tak? 5 fragów, więc naprawdę spoko. Oddziałek przed chwilą rozwaliliśmy. Leży drop koło nas, więc sobie go może podniosę. Może jakiegoś kałacha uda się wyciągnąć. On spada dopiero. To jest kosiareczka. A ten dropik to mnie interesuje. Aug! Całkiem spoko. Pyk. Lecą drony. No, nie dam rady tego drona przejąć, bo się troszkę tutaj zamotałem. Amunicję biorę od razu. Bo dało się tego drona ustrzelić, nie? Jakbyśmy tego drona ustrzelili, to, moi mili, mielibyśmy możliwe, że amunicję za darmo z gościa. Dobra, mój dronik powoli tutaj pędzi. Tam jest gość do uratowania i tam są gdzieś goście przed nami, więc tego drona tutaj chcę sobie przejąć. Ale tych dwóch jak wyklikałem, nie? Tak się do mnie sadzili. I dwóch sobie zmontowaliśmy. Dobra, dawaj amunicję do tego auga. Aug jest potężny, jak będę z niego trafiał, to mogę naprawdę tutaj wiele zrobić. Dobra, już respy się kończą za 4 sekundy. To już nie będzie wskrzeszania takiego łatwego. Czy tutaj żaden z nich nie miał strzykawki? Nie miał nikt.
3 enemies remain.
Unlucky, dobra, strzykawę zamawiam jeszcze jedną. Do siebie. Trzech gości pozostało. Trzech wrogów. Tam jest chłop. O, Ramboy. Minus 70. A, bo ten nie ma respów już.
To sobie ogarnę, czekajcie, spokojnie. Jak chłop nie ma respów, zonka to i leci. To ono go tam zapięte powinno już haczyć. Jest amunicja jeszcze? Dobra, ale ja stąd uciekam. A w tym kierunku mogę iść, dobra, git. On był minus 70. Tam gdzieś dron poleciał. Gość tutaj musi być przede mną gdzieś. Ładuję broń jakiegoś... O, tutaj jest, za ścianą. Dobra. Kolejny oddział poszedł. Jeszcze jeden gość mi został, tak? Dwóch!
Two enemies remaining.
Dwóch wrogów, to biorę z niego wszystko. Czy on miał tarczę? Nie miał tarczy. Mój przyjaciel z drużyny miał tarczę. I sobie ją wezmę. Chyba sobie zawinąć nie mogę, nie mam pojęcia. Ej, kiedyś się dało. A ja mam już, dobra. Ja już tą tarczę mam podniesioną. Dwóch wrogów zostało. Czy to jest dwóch wrogów, czy dwóch graczy na mapie, nie? To mnie troszkę interesuje. O nie, jak się zamotałem tutaj. Nie! Jak to mocno bije. Dobra, dawaj strzykawkę jedną. Lekko oberwaliśmy. Jest gość z przodu jeden. Dostał. Dostał w głowę nawet. Rękę delikatnie, pyk. Rzućmy tam upalącego. Dlaczego ten palak się tak dziwnie odbił? Dobra, jest gdzieś zmontowany, to jeszcze jego kolega gdzieś żyje.
Enemy remaining.
No i ludzie, wygraliśmy, ale klaczyk mieliśmy na końcu, widzieliście to? No, meczyk wyklikany, patrzcie na to, patrzcie na tą końcową akcję. Piękne to było. Well played. Thank you, mate. Thank you, mate. Patrzcie, pyk, on mnie z plecy chciał zabić. I pyk, headshot.
Congratulations on your survival.
Pięknie.
Thank you for your continued participation.
Gratulacje, dobra, zobaczmy, jakie mieliśmy statystyki. 112 obrażeń na minutę. 6 gości usłyszało mój krok. A ile miałem fragów tutaj? Troszkę miałem, ale rangi jeszcze nie mam, ludzi, bo to rangi wjechały. Miałem tutaj chyba jakieś 8 fragów, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 fragów.
Mecz naprawdę dobry, zagrajmy jeszcze jeden i zobaczymy, jak nam pójdzie w kolejnym meczu. No i dobra, jesteśmy w kolejnym meczu, bierzemy standardowo dalej paralizator na start, bo jest to mój ulubiony setupik. No i lecimy też na wiadukt obok mojego teammate'a. No mam nadzieję, że ten meczek pójdzie jak poprzedni. Ten AUG naprawdę nam tutaj zrobił kawał dobrej roboty, bo z niego się przyjemnie strzelało, te headshoty wchodziły. No i czyściliśmy sobie, nie? Czyściliśmy sobie tutaj elegancko gości. I teraz tak. Tutaj czysto, no nie widzę nikogo. Coś tu jest, ale nikogo nie słyszę ani nie widzę. Udaję się w kierunku tej amunicji, żeby to podnieść, żeby tutaj uzupełnić sobie. Później uderzymy tutaj na czerwony punkt po broń i pewnie będziemy się jakoś kierować tamtędy. Bierzemy tutaj ammo, patrzcie, przy tej amunicji był ten śrubokręt, nie? To z tym śrubokrętem mogliśmy już pograć. Mogłem tutaj lecieć od razu. Ale dobra, jest przeciwnik. Jest przeciwnik, jest zagrożenie. Więc trzeba go sobie zmontować. Jeden frag zmontowany. Ej, z czegoś dostałem, nie wiem z czego. Ten gość chyba scyzorykiem we mnie rzucił, bez kitu. Jedną strzykawkę biorę, drugą z gościa podnoszę. Dalej ten gość tu leci. On tam ma ziomeczka gdzieś. To są miny niebieskie. Tam leci pomarańczowa skrzynka, dorzucają. Broń czerwona skrzynka leci. Bo czerwoną skrzynkę bym sobie przejął. O, tu broń na balkonie wyrzuciła. Więc pyk. A nie trafione. Więc jak nie trafiamy tego, to trzeba się powoli stamtąd ulatniać. Bo czerwona skrzynka to już nie jest takie bezpieczeństwo, nie? To już nie ma przelewek. Ładunek wyważający jest. Tam sejfik się wysadza. Chłop zeskoczył. No dojadę go, dojadę go, no. Tutaj mamy scyzoryk, mamy zakładnika. Ale nie wiem, gdzie tego zakładnika mogę sobie odprowadzić. Tu jest ten gość. Okej, przeskoczył przez te miny. No i mamy go zmontowanego po raz kolejny. Gość tam pitos przyniósł. Przybyła do mnie MP9, więc ładujemy ją. Od razu amunicję uzupełniamy. Dobra, wszystko jest ogarnięte. 500 golda, 50 golda mi brakuje. Do ogarnięcia kewika jeszcze jakiegoś i byśmy mogli tutaj już powoli podbijać, nie? Bo bez kewa to się boję, bo się skończy jak w poprzednim meczu. Dobra, pancerz plus hełm zamawiamy. Tu mamy zakładnika. Zakładnika to nie ruszam, bo jest tutaj nieopłacalne przeprowadzenie go w bezpieczne miejsce.
Tutaj leci chłop. Dobra, zmontowany już jest. Darmowy pitos, tak zwany. Jest tutaj gość przede mną z przodu, więc spokojnie. Dobra. Mamy go, on ma tarczę balistyczną, bierzemy.
6 enemies remaining.
Ale hilka? Miał też hilka, dobra, więc mamy wszystko, mamy strzykaweczkę. Mamy tarczę, mamy teka na nim, sobie tego teka wezmę. Nawet załadowany w amunicję pięknie, więc spoko. Tu jest Pro 90, biorę. Pro 90 będzie spoko, bo możemy sobie tutaj uzupełnić amunicję, którą gość przyzwał na siebie. Dobra, sojusznik się odrodził. Gdzieś mój gość fikoła wykręcił, nawet nie wiem gdzie. Tutaj mamy strefę, koło nas jest zrzut. 50 ammo, czy ja tą Pro 90 sobie poklikam? Zobaczymy zaraz. Jak mi z tego będzie wchodziło? Ty, wchodzi elegancko! Szybka głowa. I zawodnik zbity, ale to jest kolejny. Gracz miał pompę. Gdzieś jest przede mną. Bardzo blisko, ale dokładnie nie wiem gdzie. Dobra, obity mocno, ma gość 0, ma gość 0 HP. Więc podjeżdżamy, tam go nie ma. Ej, ten gość znika jakoś, widzieliście to? Nie wiem, gdzie on się pojawił. Pojawia się i znika magik jakiś, nie? Czarodziej. Dobra, ładunek mu nie zadziałał, dalej pompkę rzucił. Ale już go mamy. Dobra, oddział wyeliminowany.
4 enemies remaining.
Bierzemy z niego te rzeczy wszystkie. Co to jest? Nie mam pojęcia, ale potrzebuję ludzie amunicji. Jedna paczka z amunicją mi się przyda co najmniej. Nawet i dwie paczuszki mogę zamówić do tej petki. Bo ta Pro 90 wydaje się naprawdę tutaj też sensowną bronią. Więc podlatujemy do przodu, leci jeden dronik. Dawaj gościu tego drona. Pyk. Uzupełniamy ammo. Spróbuj mi gościu to zawinąć. To teraz. Tam jest ktoś ubity, to jest zakładnik bodaj. To nie był zakładnik, to był gość.
Ten gość gra naprawdę, ludzie, bardzo, bardzo słabo. Ale ma szczęście, ma dużo szczęścia, bo słyszał to jej gościa i gość ma skauta, nie? Tego przeciwnika. I ma okazję go wyklikać. Dobra, patrzcie, pyk. No i wygrał meczyk. No tego się nie spodziewałem. Kolejny mecz wygrany, dwa mecze wygraliśmy na jednym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek jak najbardziej podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. No i dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!